Witam Państwa na kolejnym spacerku po Lublinie. Dzisiaj chcemy pokazać Państwu dzielnicę żydowską, dawną dzielnicę żydowską, czy raczej to, co po niej pozostało, bo przejdziemy się ulicą Lubartowską. Jak sama nazwa wskazuje, prowadzi ona, jest to trakt do Lubartowa, dalej na Radzyń, Białystok. W czasach komuny nazywała się ona Stalingradzką, to znaczy w czasach stalinowskich. No, później wrócono do tej nazwy lubartowskiej i zaczniemy od rogatki. Tutaj się kończył kiedyś Lublin. Tutaj widzimy w perspektywie nowe domy, a tam kolega zaraz pokaże wyższą uczelnię rabinacką, czyli Jesziwę Lubelską, o której zrobimy oddzielny filmik, bo na to zasługuje. A teraz skoncentrujemy się na pomniku ułanów polskich, poległych tutaj w potyczce z Austriakami w 1809 roku.
Pójdziemy, Grzegorz, tędy, chodź.
To byli ułani księcia Józefa Poniatowskiego w czasie wojny z Austriakami. Była tutaj w tych okolicach potyczka i tutaj oni zostali pogrzebani i ku ich pamięci zbudowano taki pomnik, taką kolumnę, kapliczkę. Jest tutaj inskrypcja.
Idziemy. Także to nie jest, proszę Państwa, zwykła taka przydrożna kapliczka, tylko to jest kapliczka, gdzie są pogrzebani żołnierze.
Pochowani ludzie. Tu spoczywają zwłoki ułanów polskich z korpusu księcia Józefa Poniatowskiego, poległych w potyczce z Austriakami w dniu 18 maja 1809 roku. No, pomnik jest w nie najgorszym stanie, bo był nie tak dawno, znaczy kilka lat dobrych temu odnowiony. Kiedyś był bardzo zaniedbany. No tutaj muszę się pochwalić, że zrobiła to fundacja, Lubelska Fundacja Odnowy Zabytków, której miałem zaszczyt być wiceprezesem, dopóki prezydent Żuk tej fundacji nie zniszczył. No tutaj są różne takie inskrypcje.
Tu są cherubinki.
Tutaj. To nie są oryginały, bo oryginały tutaj ze względu na to, że no, była jeden taki plafon ukradziono, to jest kopia, drugi fundacja zabrała do siebie i tutaj zainstalowano takie kopie, bo to oryginalne są mosiężne, a to jest taka imitacja po prostu, żeby nie ukradli. No i tutaj tak, i tutaj druga.
Poczekaj chwileczkę. To już pokazywałem.
No i wszystko byłoby może ładnie.
Tak.
Gdyby nie to, no tutaj po prostu zainstalowano taką skrzynkę rozdzielczą, zresztą uczczoną bohomazami, a to tak zwane tagi to są, ci wandale to tak nazywają, jakieś dragi, bombki. O, tak nawiasem mówiąc, to jest jakiś tutaj znany w tym środowisku, w tej subkulturze wandal, bo tak pół miasta jest jego tymi tagami pomazana, że też nie mogą go namierzyć, to jest też dziwne. No i uważam, że tutaj należałoby tą skrzynkę w ogóle gdzieś przenieść tutaj, tak żeby ona nie psuła tej perspektywy tego skądinąd bardzo ładnego miejsca. Proszę Państwa, jeszcze pokażemy Państwu za chwilę jeszcze bardziej zapomniany pomniczek, o którym mało kto z Lublinian wie, bo on jest tak ukryty, ale to przejdziemy tutaj kilkanaście metrów dalej i zaraz wrócimy do opowiadania.